Zodiac CNX 20 to przewodowy odkurzacz automatyczny, który idealnie spisze się w basenach prywatnych, których długość nie przekracza 10 metrów i pojawiają się w nim typowe zabrudzenia takie jak ziemia, piasek i liście. Pomoże w zbieraniu tych zabrudzeń kosz filtracyjny, który znajduje się w środku urządzenia. Tutaj mamy przezroczystą pokrywę, którą wystarczy otworzyć. No i w środku znajduje się kaseta filtracyjna, która pomaga w czyszczeniu właśnie takich zgrubnych zabrudzeń, takie jak ziemia, piasek i liście. Nie zbierze ona bardzo drobnych zabrudzeń, takich jak pyłki roślin, więc gdyby one pojawiły się w waszym basenie, mielibyście w basenie bardzo drobne zabrudzenia, to jednak trzeba byłoby patrzeć za modelami wyższymi. Ten będzie dobrze się spisywać w takich typowych basenach, gdzie niedaleko są jakieś drzewa, z których spadają liście, jakieś gałązki, patyczki. Poza tym są też, ktoś naniesie ziemię, piasku. No właśnie w momencie, kiedy to jest nasz największy problem i nie chcemy czyścić tego ręcznie, to Zodiac CNX 20 będzie bardzo dobrym rozwiązaniem, żeby pozbyć się tego problemu. CNX 20 ma dwa tryby czyszczenia. Możemy czyścić dno albo dno ściany i linię wody basenu, dzięki czemu mamy pewność, że cały basen będzie wyczyszczony. Do uruchamiania służy nam sterownik, który jest bardzo prosty, intuicyjny. Tylko dwa guziki. Jeden służy do uruchamiania odkurzacza oraz zatrzymywania jego pracy. Pokazane to bardzo intuicyjnie obrazkowo, start, stop, który jest nam znany powszechnie z innych urządzeń. Dodatkowo tryb do wybierania trybu pracy. Tutaj są diody, które podświetlają, w jakim trybie aktualnie jesteśmy, czy to jest tryb tylko dno, albo tryb cały basen, czyli dno, ściany oraz linia wody. Przewód, który tutaj jest zamontowany na stale, ma 15 metrów, dzięki czemu mamy pewność, że nawet w tych skrajnych długościach basenu, czyli jakby nasz basen miał nawet te 10 metrów, to ten kabel będzie mieć na tyle zapasu, że odkurzacz nie będzie go nigdzie tam szarpał, ciągnął za sobą i go nadwyrężał. Zodiac CNX 20 wyposażony jest w jedną szczotkę czyszczącą. Wykonana jest ona z miękkiego tworzywa PVC i idealnie nadaje się do basenów foliowanych, prefabrykowanych i stelażowych. Ten ruch obrotowy sprawia, że właśnie z tych powierzchni najlepiej ona zedrze te nawet bardzo uporczywe zabrudzenia. CNX 20 to podstawowy model i można rozmyślać nad jego zakupem w momencie, kiedy w naszym basenie pojawiają się właśnie typowe zgrubne zabrudzenia. W zestawie dostajemy urządzenie razem z kasetą filtracyjną oraz sterownik, dzięki któremu jesteśmy w stanie uruchomić odkurzacz.